W Tarnobrzegu odbyła się już dziewiąta edycja akcji S O S Matura, która co roku jest dużym wsparciem dla młodych ludzi przygotowujących się do egzaminu dojrzałości. To bezpłatne zajęcia z matematyki skierowane do maturzystów z całego regionu. Niemal tradycyjnie to właśnie królowa nauk sprawia młodzieży najwięcej problemów. To jeden z głównych powodów, dla których projekt jest cyklicznie realizowany. Korepetycje z matematyki składały się z wykładów i ćwiczeń. Zajęcia, tak jak w poprzednich latach, poprowadziły pracownik naukowy uczelni doktor habilitowana Maria Borowska oraz Anna Woś z Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Po dwóch latach zajęcia powróciły do tradycyjnej formy.
No, zdalne musiało być, to już od nas nie zależało, Taka, taki był wymóg chwili, więc łataliśmy w sposób zdalny. Ten projekt był, ale to nie było to, co w sposób stacjonarny, w bezpośrednim kontakcie, kiedy można wymieniać swoje pytania, odpowie- udzielać odpowiedzi i myślę, że tego typu forma stacjonarna jest nie do przecenienia w porównaniu ze zdalną.
Nasza S O S Matura, która realizowana już w ramach dziewiątej edycji, skierowana jest do tegorocznych maturzystów, ale również i uczniów, którzy chcą pogłębić sobie wiedzę z matematyki. Realizowane są bardzo profesjonalne, profesjonalnie, z dużym zaangażowaniem, ale przede wszystkim merytorycznie zajęcia, które mają na celu pogłębienie, poszerzenie wiedzy i co jest ważne, uczelnia zawsze jest przyjazna tym osobom, które chcą tutaj przyjść, chcą poszukiwać wiedzy, poszerzać sobie tą wiedzę.
Zaoferowano dziesięć godzin wykładów oraz piętnaście godzin ćwiczeń. W sposób syntetyczny i przekrojowy przerobiony został materiał, którego uczniowie mogą się spodziewać na egzaminie dojrzałości. Cały program S O S Matura i jego organizacja ma dać młodzieży jak najwięcej korzyści.
Pomyślany jest w ten sposób, żeby to, co było w ciągu całego cyklu kształcenia w szkole średniej, ująć syntetycznie, tabelarycznie, w sposób zwięzły, poprzez porównanie pewnych zagadnień, poszukiwanie analogii, różnic i takie solidne przygotowanie, można powiedzieć matematyka w pigułce, przygotowanie abiturientów do pomyślnego zdania matury.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować tutaj Państwu za, za wkład uczelni zawodowej, że Państwo wspieracie tych uczniów, bo raz było ich czterystu, podczas pandemii było ich znacznie mniej, ale jednak cieszy się to ogromnym zainteresowaniem, bo mam nadzieję, że Wy, którzy tutaj siedzicie, korzystacie z tej akcji. Tak czy nie?
I jest to pomocne, tak? Bardzo się z tego cieszę.
Przyjęta przed laty formuła przynosi wymierne efekty, o czym świadczą wyniki osiągane przez młodych ludzi. Prowadzący zajęcia oraz organizatorzy starają się modyfikować projekt, w czym pomaga stały kontakt i rozmowy z uczestnikami.
Zbieramy informacje zwrotne już po egzaminie maturalnym. Uczniowie piszą na maila do koleżanki i ona to wydrukowuje. Mamy tu w zasobach dziekanatu wszystkie informacje. Nie zdarzyło się, żeby jakieś recenzje były negatywne. Wszystkie osoby, które piszą swoje refleksje po odbytej maturze, zamieszczają bardzo pozytywne relacje, cenne, które pozwoliły im przygotować się należycie do matury i to nas bardzo cieszy. Ja to nazywam, że to jest przedmiot najmniej kochany w szkole, ale wszystko przynajmniej ja robię i robimy wespół z koleżanką prowadzącą ćwiczenia, z panią Anną Woś, żeby właśnie ten mit obalić.
Zajęcia odbywały się w murach Państwowej Uczelni Zawodowej w Tarnobrzegu, dzięki czemu maturzyści mieli komfortowe warunki do nauki. Na zakończenie tegorocznej edycji nie zabrakło podziękowań, gratulacji oraz przede wszystkim życzeń dla młodzieży.
Planujemy kolejną edycję i tutaj jej magnificencja, pani rektor, pani profesor Anna Szylar serdecznie już zaprasza na kolejną edycję. My oczywiście jako organizatorzy, a tutaj szczególnie pani profesor, mam nadzieję, że nie odmówi, Królowa Nauk jest tym tutaj przedmiotem dominującym przy przygotowaniu przyszłych naszych maturzystów i wsparciu naszych przyszłych maturzystów, więc będziemy wszystkich serdecznie zapraszać, zarówno maturzystów z subregionu tarnobrzeskiego, jak również osoby z dalsza, które przyjeżdżają, korzystają z tego rodzaju wsparcia. Jeszcze raz serdecznie, serdecznie zapraszamy w imieniu naszej społeczności akademickiej, w imieniu pana prezydenta miasta Tarnobrzega, który jest honorowym, który objął honorowym patronatem to przedsięwzięcie, i pana zastępcy prezydenta Mirosława Plutę. To od niego też to przedsięwzięcie tu się utworzyło, tutaj też zaistniało.